No to dzisiaj będzie trochę nietypowo, bo zrobimy taki łączony filmik. W pierwszej części pokażę Wam jeden fajny gadżecik, a w drugiej przejdziemy do ogłoszeń parafialnych. Zaczynając od części pierwszej, dostałem z firmy Military Project, MP w skrócie, takiego pizdryga. To jest organizer do kabli, wykonany metodą druku 3D i mocowany w slotach M-LOK, chociaż jest wersja do Kimoda. Z bliska wygląda to tak. To taki mały elemencik ze śrubką, z tinatem, taki nic, tak, w zasadzie. Ale jak widzicie na przykładzie mojego PWS-a, za pomocą tegoż właśnie Dynksa zamocowałem sobie kabel od <laughs> mojej super latarki znanego chińskiego producenta. Jak widzicie, ten kabelek jest przeprowadzony przez organizer. Dotąd miałem go zamocowanego za pomocą trytytek. Czy trytytki nie działały? Tak, działały, ale jestem gadżeciarzem, a poza tym lubię mieć porządek na broni. I jak pojawiła się możliwość otrzymania od chłopaków z MP takiego device'u, no to powiedziałem tak, chętnie wezmę. Jak widzicie, przykręciłem go sobie na karabinek. Kabelek od latarki jest przymocowany, trzyma się elegancko, sztywno, nic się tu nie przesuwa, to jest dosyć ważne. I co nie mniej ważne, przez zamocowanie w tym dinksie kabelek nie ulega uszkodzeniom, bo to jest niestety przypadłość mocowania, to sam przerabiałem, za pomocą trytytki. Jeżeli trytytką przymocuję sobie ten kabelek do szyny, czy do łoża, czy do czegokolwiek tam innego, no to mam dwie opcje. Albo zrobię to tak, żeby się przesuwał, albo zrobię to tak, żeby się nie przesuwał. Jak ktoś lubi, jak mu się przesuwa, no to spoko. Ja nie lubię, jak mi się przesuwa, bo jak mam coś ustawione i mam dobrane długości, to chcę, żeby te długości były zachowane. Więc jeżeli ścisnę trytytką lekko, to to będzie mi się przesuwać, ale za to nie uszkadzam tą trytytką wtedy izolacji kabla. Jak ścisnę mocno tą trytytką tak, żeby się to nie przesuwało, to po pewnym czasie ten kabel mimo wszystko ma jakieś tam mikroruchy i po pewnym czasie zauważyłem, że zaczyna się powoli niszczyć izolacja na przewodzie zasilającym latarki, co w konsekwencji może doprowadzić po prostu do jego zniszczenia. Więc to jest rozwiązanie. To rozwiązanie kosztuje 65 zł, tak? Kawałek plastiku, śruba, T-nut. Czy to jest dużo, czy to jest mało, każdy musi sobie ocenić sam. Dla mnie jest to bardzo fajny gadżecik, jak widzicie. To jest wersja M-lockowa, tak jak mówiłem, jest jeszcze wersja keymodowa. To nie jest kwadrat, to jest prostokąt, więc można go przymocować tak jak ja, albo wzdłuż, albo w poprzek, no w różnych konfiguracjach. I to coś od spodu ma zrobione takie cztery uchwyciki. I ten kabelek nasz można sobie tu przeciągnąć na kilka sposobów. Można go złapać tylko z jednej strony. Można go wprowadzić tu górą, a tu wypuścić dołem. Można go zawinąć w tę stronę, można go zawinąć w tę stronę. Można zrobić tak jak ja, że wypuściłem tutaj kawałek na zewnątrz, bo ten kabelek od Olighta jest jednak troszeczkę grubszy i sztywniejszy, więc jego się nie da tam tak ładnie zawinąć, ale można zrobić to tak. Jak będzie kabelek cieńszy, to można go wprowadzić tu, elegancko zawinąć i wtedy nie ma tej pętelki na dole, przez co eliminuje się też możliwość zahaczania. Tak? Dostałem trzy takie elementy. Jeden zaklepał sobie Janek. Jeden, jak widzicie, jest założony na PWS-ie, a drugi założyłem na swojego grota i przez to na moim grocie nie ma już trytytek. Fajna rzecz, bardzo fajnie zaprojektowana, niskoprofilowa. Jak możecie sobie zauważyć, no nie odstaje to od tej szyny za bardzo, tak? To jest w zasadzie na tak płasko zrobione, jak się to dało. Więc to jest naprawdę super pomyślane. Daje jakieś tam większe, mniejsze możliwości organizacji tych kabli. Będzie to raczej dosyć wytrzymałe. Poużywam tego. Jakby mi się coś z tym stało, to dam Wam znać. Tak? Na razie parę strzelań i nic się z tym nie dzieje. Roboty robi, wytrzymało. 65 zł. Tak? No, każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto, czy woli trytytkę za kilka groszy, czy woli coś bardziej skomplikowanego za sporo większe pieniądze. Ja jestem, tak jak mówię, zwolennikiem porządku na broni, żeby to wyglądało. I ja, nawet jakbym tego nie dostał, to szukałem kiedyś, zastanawiałem się. W Meksie chyba mieli jakieś takie organizery, a jak zobaczyłem cenę, to po prostu klęknąłem. Trafiła się opcja tego. Chciałem to kupić, autentycznie chciałem to kupić, ale wcześniej się chłopaki sami odezwali, przysłali, no to jest. Dobra, tyle o tym malutkim device'ie. Przechodzimy do części ogłoszeń parafialnych. A ogłoszenia parafialne zaczniemy od planów. A plany są następujące. Cytując moją ulubioną audycję radiową, wytłuc niedźwiedzie póki śpiące. A zupełnie serio. W najbliższych dniach, w poniedziałek mamy zaplanowany wyjazd do Norymbergi na targi N4 Stag IWA. Mamy tam siedzieć 4 dni, więc możecie się spodziewać, jak nie umrę, przynajmniej 4 wideorelacji z nowościami, które pokażą się na europejskiej wersji SHOT Show. Jak to wyjdzie w praniu, to zobaczymy. Tak podejrzewam, że minimum 4, chyba żebym umarł, a jak się uda, to więcej. W następnej kolejności planujemy zrobić film o karabinku, który leży przed Wami, czyli karabinku SCAR z lufą 10-calową. Szczerze mówiąc, mieliśmy to zrobić dzisiaj, ale pogoda była tak fatalna, że po prostu uznaliśmy, że tego nie zrobimy, nie będziemy się otóż katować. W dalszej części dostaliśmy do zabawy od chłopaków ze SPECShopa celownik Holosun AEMS. Ten celownik pokazywałem Wam rok temu w wideorelacji z targów N4 Stag, bo tam była europejska premiera tego. Chłopaki ze SPECShopa przysłali nam ten celownik do zabawy. Lada moment wyląduje on na którymś z karabinków i zaczniemy jego eksploatację, żeby zobaczyć, co jest wart tenże celownik. W paczce ze SPECShopa był jeszcze Carbon Boss do AR-15, takie narzędzie, które sam kupiłem jakiś czas temu, a przysłali drugie. Gadżecik kolejny, znaczy gadżecik, no, sprzęt kolejny, zestaw do czyszczenia AR-15. Obie te rzeczy z firmy Real Avid. To jest SPECSHop. Chłopaki z GTG przysłali nam plecaczek Bravo, taki miejski, woodlandowy, który też ponoszę, już go noszę, planuję zabrać go ze sobą do Norymbergi, ponosić i podzielić się opinią o tymże plecaku z Wami. Za jakiś czas, oczywiście nie zaraz po Norymberdze, ale to jest już w użyciu. Dalej, Q-Tactical podarowali nam dwa noże Hydra. Jeden ten już widzieliście, już go używam. Na niektórych filmach mam go przypiętego do pasa z moim wyposażeniem. I przysłali takiego małego neka w plastikowym pudełku. Taki nek z prostym ostrzem.
I tego też troszeczkę poużywamy i za jakiś czas będziecie mogli zapewne obejrzeć recenzję tego sprzętu. Do tego doszły jeszcze jakieś tam okularki od Q-Tactical i parę jeszcze jakichś pomniejszych rzeczy z innych firm. Oczywiście jest też cały czas w planach realizacja filmu o SPAS 12. Także mniej więcej wiecie, czego się spodziewać. Myślę, no do końca marca, plus tam jeszcze Strefa Celu obiecała nam bardzo fajną broń do testowania. Kaliber coś od nas będzie chciał, więc myślę, że tematów nie zabraknie. I przechodzimy do kolejnej części ogłoszeń parafialnych. A ogłoszenia parafialne są dzisiaj dosyć krótkie. Dotyczą tego, co tutaj widzicie, czyli zestawu fantów z rozdawnictwa plus jeszcze voucher z Kalibra na 20% zniżki na wszystko. I mamy takie zestawy już rozdane. Mamy rozdany jeden, a zaraz rozdamy drugi. Przy czym w tej chwili jest to last call do kolegi Gnomala XD, którego post najbardziej mi się spodobał i w filmie Broń palna w Polsce Q&A część szósta poinformowałem, że Gnomal XD dostanie ode mnie taki zestaw, bo jego komentarz spodobał mi się najbardziej. Gnomal XD. Jak do mojego powrotu z Iwa, o ile to Iwa przeżyje, się nie odezwiesz, to te fanty dostanie ktoś inny. Sorry Gregory, taki mamy klimat. W tymże szóstym odcinku ogłosiłem kolejne rozdawnictwo. Tam trzeba było napisać o broni swoich marzeń. Przyznać muszę, że najbardziej ujął mnie za serce widoczny tu komentarz Krzyśka G. o Lugerze jego marzeń. O Lugerze nie byle jakim, bo Lugerze z historią dziadka z konspiracji, który likwidował niefajnych ludzi. Więc drogi Krzyśku, adresik tutaj masz, mailika proszę i ustalimy wszystko, co masz zrobić, aby dostać koszulka, zestaw środków do czyszczenia Protecha, Ammobox Helikona, kabłąk Deftara i ten widoczny na początku 20% kod rabatowy na szpej z Kalibra. Gnomal XD, dla Ciebie tutaj też jest informacja z adresem. Powtarzam jeszcze raz. Last call, ostatnia szansa na odezwanie się do nas. Jeśli nie, to 6 albo 7 marca ogłoszę drugą osobę, którą wybiorę na Twoje miejsce. I to tyle, moi drodzy. Do zobaczenia, mam nadzieję, już we wtorek w pierwszej relacji z targów N4 Stag 2023, które odbędą się w Norymberdze.